Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku pójdę odwiedzić moją mamę do wioski obok Wojanowic. A jakie to są kordy?
Yy, trzy tysiące sześćset piętnaście na pięćset sześć.
Dobra, to zaraz będę.
Dobrze, czekam. Daleko chyba nie jest, nie?
Nie, kawałek.
Dobrze. To czekam.
No.
A śwince dałem marchewkę i serduszko ma.
No tak jest.
Mhm. Daleko jeszcze masz?
Jeszcze kawałek. Bo tutaj po drodze jest oświetlona wioska, a ty tam masz?
Mhm, no ja mam kawałek dalej.
A masz oświetloną?
No tak. Oświetlona jest, ale tak nie za bardzo. Najwyżej jak przyjdziesz do mnie, to oświetlimy ją trochę, co?
No. Masz pochodnie?
Tak. Mam, zaraz ci powiem ile.
No zaraz będę.
Dobrze. Dwa staki i dziesięć pochodni.
No to powinno starczyć, jak się tak jakoś da mniej trochę.
Dobrze.
No.
Brązowa lama. Mhm.
A tutaj jest ten nowy mob.
Mhm. Z dywanikiem na grzbiecie.
No. trzy tysiące sześćset?
trzy tysiące sześćset osiem.
No to zaraz będę. A już widzę wioskę.
Tak? Tak? A ja cię nie widzę. Gdzie jesteś?
Bo zaraz będę. Jeszcze kawałek.
Dobrze, czekam.
No.
To Czekam.
No już jestem. A najazd masz.
Gdzie?
Najazd u góry pisze.
No. Ale nie ma nikogo. O Jezu, są! <laughs>
No skąd?
Nie wiem. A, tu we wodzie są, zobacz. Tu są we wodzie. Gdzie jesteś?
Tu.
Już po?
Jeszcze się ładuje.
Hmm. To do góry. Widzisz ich?
Nie, pewnie tu gdzieś będą.
O, tu są, we wodzie znowu. We wodzie są.
No widzę.
A, jesteś. Jeden już jest. A tu jeden książkę dał.
A jaki enchant?
Moc trzy, uderzenie jeden i przebij-, przebijający trzy.
No.
To są dobre enchanty, czy nie?
Nie wiem.
Idziemy chyba spać, bo się ciemno robi, co? A, to duży.
No już gdzieś są.
Nie idzie spać. Dobra. Widzisz ich?
Nie.
Też nie.
Tutaj też jest ten.
O, jest! Tutaj. Jeden jest.
Teraz dopiero.
To ja wezmę tego tutaj. Wielkiego. O. Ojejku, sorki! Nie chciałam.
Dobra, mam totem. Tu idzie jeden.
Gdzie?
Tu.
Mhm. Ostatni. Chyba pójdziemy spać, co? Bo noc to pewnie kolor.
To zaraz, bo się schowa gdzieś jeszcze.
Creeper! O.
O, jest.
I zombiak. Nie zombiak. Szkielet.
Dobra, już idę. To dalej idź spać.
Już idę. Już idę, już idę. O, jestem.
No i villager sobie idzie na farmę teraz.
Mhm.
O, są wiedźmy.
Luz.
Ci też mają efekt.
To ja wezmę z łuku te wiedźmy.
No.
Nie mogę trafić, bo tu któryś mnie...
Dobra.
Dobra. Czekaj. O, tu są. Boże, żebym nie trafiła cię z łuku. O!
No, właśnie mnie trafiłaś.
<laughs> Sorki. A chciałam to.
No, totem.
A chciałam tą wiedźmę.
Dobrze, że miałem totem.
No widzisz.
Dwa endermany.
A ja tu w skrzynce miałam, to możesz wziąć sobie w razie.
Dobra, mam jeszcze.
Ach, masz jeszcze.
Znowu dwa te.
Niechcący ci trafiłam. Widać ich?
Tak, na dwóch tych idą.
Gdzie tu?
A miecz mi wypadł zamiast siekiery z tego.
Dasz radę?
Tak.
O. Trafiłam.
Dobra.
Uważaj, bo... O.
Tamtego trzeba najpierw, co przywołuje te duszki.
No. Już idę. Gdzie jesteś?
Dobra. Tu, za tym domkiem po lewej.
Jest już? Masz?
Jeszcze dwa.
No, ale tego już z totemem
No, ale nie dał. Nie dał.
da. Dał.
Mam.
Poczekaj, tu zobaczymy.
Enderman idzie.
Uważaj.
Po mnie.
Gdzie?
Po mnie.
A dlaczego po ciebie?
Nie wiem.
<laughs> O, oj, chyba. Chyba, żeś go zdenerwował.
Hm.
Pomóc ci?
Dobra. Przecież go i tak z łuku nie trafisz.
Aha. Dlaczego?
No bo nie.
Mhm. Dobra, to ile? Dwóch jeszcze.
No.
Mhm.
O, tutaj jednego mam.
Bo mam kuszę.
Aha.
Trafiłem.
Tak? Tego tutaj, co ja miałam?
Tak.
O, tutaj mam następnego.
Znowu.
O, udało się.
Jest.
O, dziękuję bardzo. Mhm.
Patrz.
Ojej. Mhm. Gdzie jesteś?
Tutaj.
Gdzie? A tu. Mhm.
No bo perłę miałem.
Aha, ale cię nie widzę. Gdzie jesteś? O tu.
Tu.
O, dzięki. Piona. Piona. <laughs> Piona. <laughs> Piona. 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 Dziękuję za pomoc. A z łuku? <laughs> Nie mogę trafić. Gdzie jesteś? O tu. Oj. <laughs> O, trafiłam. <laughs> Trafiłam.
Hmm.
Trafiłam. Mało co villager by dostał.
Mam jedno serce.
Jedno? Oj, to nie strzelam.
I totem.
Mhm. No, dziękuję ci bardzo za pomoc.
Już nie mam strzał, no.
Gdzie jesteś?
Mam zero serc.
Ojej, no. To już nie ten. Ja mam tylko trzy, dwa i pół. <laughs>
Hmm. No mam zero.
A i co teraz?
Nie wiem, uderz mnie jeszcze.
Nie.
No uderz, mam zero serc, mam totem.
Jeszcze?
Widzisz? Zobacz.
Mhm.
Dlaczego?
Z miecza. Bo coraz mniej ma. No teraz dopiero.
Mm.
No to tu masz te, co mi wypadły.
Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję bardzo. I jeszcze raz dziękuję za pomoc.
No.
Pa, pa.
No papa, w następnym odcinku będzie nowa seria z, z nowego świata.
Pa, pa.
Pa, pa.